Z uwagi na obycie Mariusz pozwala kursantowi na większą samodzielność.
Kamil, powiedz mi, na jakich światłach powinniśmy jechać teraz?
Na światłach drogowych.
No nie drogowych. Drogowe to są jakie? Na długich drogach, czyli długie tak zwane. Mijania.
Mijania, tak.
Tak, czyli tak zwane krótkie. Dawaj, dawaj, dawaj. Korzystamy z sytuacji, nie? Kręć, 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 kręć. Dobra. Co teraz trzeba zrobić? Zobacz, w tej sytuacji.
Kierunek włączyć.
Tak. Uważaj, nie tak blisko, bo zobacz, za blisko przejeżdżasz pojazdów i może dojść do kolizji.
Dobry kierowca, jadąc zgodnie z przepisami, powinien zachować minimum metr odstępu od mijanych obiektów. A propos omijania, czy też unikania.
No i co tam myślałeś o tych zaręczynach? Coś tam czy nic? Jakieś to będzie może...
Nie no, w głowie mam jakiś tam plan, ale no cały czas brak pieniążków jest.
No jak coś, to ci mówiłem, że ci pożyczę, nie? No żebyś tam, wiesz... Jak masz jakiś fajny pomysł, a mi się spodoba, to mogę cię wspomóc. To czemu nie?
A taki startup, rozumiem.
Tak.
Punkt za męską solidarność.
Kamil, na tym skrzyżowaniu ze światełkami pojedziemy w prawą stronę. Co musisz zrobić? Powinieneś spojrzeć w lusterko w prawe najpierw, nie? Zanim włączysz kierunkowskaz, żeby sprawdzić, czy tam z tyłu nie mamy jakiegoś auta blisko, nie? Dobrze.
Legiunia.
Słucham?
Legiunia.
Tak?
Tak.
To nie jest stadion Polonii?
<laughs> Weź, chłopaku, bo cię wysadzę zaraz stąd.
Ale słyszałem, że ty, że Polonia to jest lepszy zespół niż, niż Legia.
Wysiadaj.
To taki jesteś kibic? Ostry?
No bez przesady, no ale...
No już chcieliśmy wysadzić z auta, słuchaj.
Tak zostałem wychowany.
To kto był takim zagorzałym kibicem w domu? Czy bo ci wszyscy byli przeciwko Polonii?
Całe podwórko. Nie ma w Warszawie Polonii.
Nie ma.
Nie ma.
To z ich stadion mijaliśmy chyba, czy nie, Kamil?
Ojej, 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 oj. Lubię cię. Wybaczam ci.
I dobrze, bo w trakcie nauki jazdy obaj gracie do jednej bramki, którą jest zdany egzamin.